Siemaneczko moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Ratowania Świata. No i słuchajcie, dzisiaj broń, która podbiła moje serce, tak jak widmowe ostrze, tak ten tutaj młotek jest po prostu tak niesamowity, że to się w głowie nie mieści, tak więc nawet nie trzeba oglądać tego materiału, żeby podbijać go na maksa, natomiast warto obejrzeć ten materiał, żeby zastanowić się, w jaki sposób go podbić i czy to ma być jasnordzeń, czy ma być mrok, bo tutaj powiem wam, że moim zdaniem jest lekka e, rozkmina. Zanim jednak do tego przejdziemy, chciałem wam przypomnieć o subskrypcji kanału, pozostawieniu łapki w górę, jeśli podobają wam się moje testy i chcecie tego oczywiście więcej na kanale, a dodatkowo możecie mnie wesprzeć w sklepie z kodem ojciecgamer. Będę wam za to bardzo wdzięczny. Ok, przejdźmy już sobie do buildu. Tak więc pobijak przestrzenny, taki jak tutaj widzicie, został zbudowany w szybkość ataku oraz obrażenia krytyczne. Dlaczego został zbudowany w jasnordzeń? No bo jeżeli ja się decyduję, że robię broń na szybkość ataku, to jasnordzeń zawsze jest szybszy od słońca. Nie zwracam uwagi wtedy na uderzenie, zwraca, nie zwracam uwagi aż tak bardzo na obrażenia. Oczywiście próbuję to sobie porównać, czy dużo tracę, czy mało tracę. W mojej opinii nie traciłem tutaj aż tyle, natomiast ja zdecydowanie bardziej lubię bronie szybkie, no i dzięki temu zyskujemy jeszcze troszkę trwałości, ale to już taki y, poboczny profit. I teraz jeżeli zbudujecie sobie taką broń, no to zapraszam wam do buildu, y, zapraszam was do buildu, który sobie zrobiłem i nim naprawdę bardzo fajnie się to wszystko sprawdza. No i przed wami Eddie, no i w końcu się do czegoś ten chłop przydał i naprawdę ten młot się u niego sprawdza niesamowicie. Profit drużynowy, oczywiście wymiatanie na całego, no bo jakby inaczej zwiększamy wskaźnik trafień krytycznych tego młotka, plus zwiększamy wskaźnik trafień tego młotka oczywiście tutaj naszym byczkiem. Jego możecie wymienić, natomiast jeżeli nie ma rokowego riffu, no to on zawsze w jakiś sposób tam wspomaga, bo jak widzieliście wcześniej, mieliśmy trochę więcej tych procentów. Bazowo, gdy go nie ma, no to będzie tych procentów dwadzieścia, więc trochę średnio, ale żrące ciosy również możecie tu wrzucić i również bardzo fajnie się to sprawdza. Co mamy dalej? Likwidacja silnymi atakami mają dwanaście i pół procent szans. Oczywiście te dwanaście i pół procent, słuchajcie, działa pojedynczo na każdego moba. Czyli jeżeli uderzacie silnym atakiem w grupę mobów, to na każdym z tych mobów jest dwanaście i pół procent szansy, czyli w teorii, jeżeli uderzycie w dwanaście mobów naraz, no to macie po prostu pewniaka, że wam ten rockowy riff się odpali. Bardzo rzadko by się zdarzyło, żeby nie, ale tak działa po prostu rachunek prawdopodobieństwa, więc gwarantuję wam, że powinno wam się to odpalić. Następnie mamy szybkie ładowanie. Likwidacja przy użyciu broni białej daje siedem i pół procent, siedem i pół punkta energii i to się też tyczy tego, że nie mamy wydajności energetycznej takiego młotka, więc po prostu żebyśmy mogli nim spamować, jeżeli będzie duża grupa mobów, no to to szybkie ładowanie jak najbardziej nam się przydaje. Jeżeli chcecie się skupiać bardziej na szybkim ataku, a nie chcecie po prostu yy, używać też tego silnego ataku. Tutaj można wrzucić nawet lunę. Powiem wam, że te pięć i pół procent powiedzmy z czterystu tysięcy to będzie tam między piętnaście a dwadzieścia tysięcy dodatkowego damage'u z każdym swingiem, więc bardzo fajnie. Następnie mamy bojowe bity. Na potrzeby testu na pewno sobie bojowe bity zmienię na subwafle, natomiast bojowe bity bym polecał, jeżeli ktoś gra i tuneluje sobie jakieś misje, no bo bardzo łatwo jest dziesięciu wrogów zabić w ciągu dziewięciu sekund, powiedzmy to robią trapy i dzięki temu cały czas nam się odpala rockowy riff i to jest spoko. Co mamy później? Mamy syfon energii. No słuchajcie, te osiem i pół procent brakującej osłony to leczy się w zatrważającym tempie przy tym młotku, bo jeżeli nie mamy osłony, to jednym takim uderzeniem byłem w stanie się uleczyć praktycznie do fulla, ale to też również za chwileczkę zobaczycie. Drugi młotek, który będę testował, no to już widzicie tutaj zbudowany na słońce przebijak przestrzenny. E, zafundował mi go e, oczywiście Wiking, on sobie go w taki sposób zbudował i słuchajcie, ten build jest również świetny. E, różni się czym, a mianowicie czwarty perk, jeśli chodzi o szybkość ataku, zostało wymienione na siłę uderzenia. E, no i jak widzicie teraz ten młotek ma tutaj sześć i pół tysiąca uderzenia. A większe uderzenie to oczywiście większe możliwości, jeśli chodzi o wyprowadzenie wrogów z równowagi, tych na wyższym poziomie, nawet gruchotaczy, po prostu lepiej możemy nastukać im takie uderzenie i łatwiej wyprowadzić ich z równowagi, co się przekłada oczywiście na przeładowanie kinetyczne, jeśli gramy budowniczym. No i moi drodzy, mamy tutaj Syda z Waty Stalowej, czyli również mojego jednego z ulubionych bohaterów. Naprawdę jest sztosem ten gości, gostek, natomiast nie na napadzie nostalgii, a na wymiataniu na całego. No i jak sobie teraz wyobrazicie, ten młot, który ma większe obrażenia, ma większą siłę uderzenia ze względu na to, że jest na słońce. Jeszcze dodatkowo mamy zwiększony wskaźnik yy, tego uderzenia. No to to już się zaczyna robić całkiem ciekawie. Dlaczego? Bo zwiększamy obrażenia przeładowania kinetycznego, a jak wiecie lub nie wiecie, przeładowanie kinetyczne jest aktywowane w momencie, gdy oszałamiamy albo odrzucamy w zwarciu jakiegoś wroga. Czyli jeżeli tu na tym, powiedzmy, młotku nastukamy sobie bardzo dużo tego odrzucenia, no to następuje przeładowanie kinetyczne, ale nie byle jakie, bo jest zwiększone ono o sto pięćdziesiąt procent od Syda, tak więc to jest dodatkowe obrażenia. I powiem wam, że ten build jest po prostu taki bezpieczniejszy. Możecie mieć chmarę mobów, rzucacie sobie wabik, następnie używacie silnego ataku, no i jesteście w domu, syfon energii was uratował. Natomiast tu dodatkowo mamy jeszcze łuk plazmowy, no i Ediego, który zwiększy te obrażenia powiększone, ale powiększy je tylko o trzydzieści dwa procent aktualnego poziomu osłony. Tak czy owak jest to niewyobrażalny damage. Natomiast jeżeli będziecie my to testować na gruchotaczu, zobaczycie, że Eddie zdecydowanie wygra takimi obrażeniami, Natomiast wydaje mi się, że przyjemniej, wygodniej i nawet bezpieczniej będzie Wam się grać Sydem z waty stalowej. Tak więc lecimy do krótkiego takiej, do krótkiej takiej prezentacji obydwu buildów, no i zobaczymy, co Wy o tym sądzicie. Dobra, moi drodzy, to by było na tyle, jeśli chodzi o ten sneak peek, taką małą prezentację tego oto młota. Mam nadzieję, że Wam się podobało. W mojej opinii ten młotek jest oczywiście świetny i zdecydowanie warto go kupić. A czy go podbijecie na jasnordzeń, czy go podbijecie na słońce, to już naprawdę decyzja jest dowolna, bo wszystkie te młoty się sprawdzają naprawdę, naprawdę świetnie. Ode mnie, co Wam mogę powiedzieć, jeśli chodzi o buildy, zdecydowanie największy damage zadacie sobie Edim, bo będzie on miał najwięcej H P, najwięcej osłony, no i jeśli na full osłonie przywalicie krytem, no to no żaden inny bohater nie jest w stanie czegoś takiego wykręcić. Natomiast Sydem znowu możecie sobie celniej trafiać obszarowo, no bo rzucicie wabik, no i wtedy przywalicie w te wszystkie moby, no i taki obszarowy damage jest naprawdę przepotworny, a dodatkowo mamy tą szarżę, więc możemy zatrzymać gruchotacza, możemy wypchnąć bossa, no i co za tym idzie, też częściej będziemy mieli więcej H P, więcej osłony z racji tego wabika, gdzie możemy te moby jednak od siebie odciągać, więc mi osobiście gra się Sydem przyjemniej i bezpieczniej, a to, czym wygracie, to już decyzja zależy od was. Grajcie tym, czym wam się po prostu gra dobrze. Z mojej strony to już wszystko, tak więc do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie, cześć.